Masz dietę, a nie chudniesz. Dlaczego tak jest? Odpowiedzi może być kilka. Oto takie najbardziej prawdopodobne. Po pierwsze, dieta jest zła. Nie jest dostosowana do tego, co trzeba. Ma zły bilans kaloryczny, zły bilans składników, jeśli chodzi o węglowodany, tłuszcze, białko. Jest po prostu niedostosowana do ciebie, do danej sytuacji, do twojej aktywności fizycznej i po prostu nie masz prawa tracić na wadze, pozbywać się tkanki tłuszczowej. Drugi powód, nie stosujesz tej diety, czy też stosujesz ją źle, zjesz zbyt dużo, wprowadzasz jakieś przekąski, fast foody, wypady na miasto i ten bilans, chociaż powinien być określony dobry, to w rzeczywistości nie trzymasz się go i jesz po prostu tych kalorii, tych węglowodanów, tłuszczy zbyt dużo. Kolejnym wytłumaczeniem może być to, że jesteś chory. Masz problemy z metabolizmem, masz problemy z układem hormonalnym i po prostu twój organizm nie jest w stanie pozbywać się tkanki tłuszczowej. I wtedy powinieneś się nie tyle zastanowić, tylko od razu powinieneś iść do lekarza, przeprowadzić odpowiednie badania, gdzie leży problem, dlaczego nie jesteś w stanie schudnąć, dlaczego ta waga nie leci, dlaczego ta tkanka tłuszczowa nie znika. Po prostu jesteś chory, zacznij od wyleczenia choroby, później zastanawiaj się nad odchudzaniem. Kolejna sprawa, a może brakuje ci ruchu, aktywności. Nie musisz od razu trzaskać półtora godzinnych sesji treningowych na siłowni 6 razy w tygodniu, ale może dodatkowe 5 spacerów w ciągu tygodnia, dodatkowe 3 noce z dziewczyną, żoną, mężem, chłopakiem, byle swoim, swoją. I może tego ci brakuje, czy też ruszyć się, pochodzić, zapisać się może jednak na tą siłownię, na aerobik, na taniec, rower, wioślarz, cała masa możliwości. Internet jest pełen takich programów, nawet bez obciążenia dla kobiet, dla mężczyzn. Stosuj, byleś się tylko więcej ruszać. Kolejnym wytłumaczeniem, dlaczego nie chudniesz, chociaż masz dietę, może być to, że nawet tego nie zauważasz, ale łapiesz puste kalorie, czyli napoje gazowane słodkie, przekąski, chipsy, fast foody, słodzisz kawę, herbatę, ciastko, coś, co wydaje się niewielkie, a może to być kilkaset kalorii. A jeśli weźmiemy pod uwagę, że to codziennie wpadnie raz, dwa razy, to wtedy może się okazać, że twój bilans kaloryczny nie jest ujemny, a wręcz przeciwnie, jest nawet dodatni, jesz więcej, chociaż wydaje ci się, że masz dietę, ruszasz się, to spożywasz więcej kalorii niż przed stosowaniem tej diety.
Może być też tak, że po prostu okłamujesz sam siebie, że stosujesz tą dietę, że nie masz przekąsek, że zrzucasz na inne powody, że to wszystko nie działa, a w rzeczywistości robisz te wszystkie wyżej wymienione rzeczy. Może być takie jeszcze jedno wytłumaczenie. Chcesz po prostu zbyt szybkich efektów. Odchudzanie się to nie jest tydzień, dwa, trzy, chyba że ktoś ma pół kilograma do zrzucenia. Odchudzanie to jest długotrwały, ciężki proces i każdy kilogram tkanki tłuszczowej to są tygodnie, niekiedy miesiące wyrzeczeń i naprawdę bardzo ciężkiego trudu, a niestety takich szybkich sposobów na zrzucenie bez stosowania jakichś środków czy też jakichś operacji niestety nie ma. I musisz sobie zdać z tego sprawę, że te postępy, to wszystko może przyjść, ale za kilka tygodni czy nawet miesięcy i nie spodziewać się tego, że to wszystko będzie w przeciągu kilku dni czy kilkunastu dni. Niestety tak jest. Czyli masz dietę, a nie chudniesz, odhacz sobie wszystko, całą tą listę, sprawdź, może gdzieś się łapiesz i wtedy będziesz wiedział, co poprawić. Nie wiesz, wpadnij na inne materiały na tym kanale, może czegoś się dowiesz. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj. Jeśli chcesz, zasubskrybuj, spójrz na inne materiały, czy też na linki zamieszczone w opisie, są tam odnośniki do moich portali społecznościowych, a także do moich pozostałych kanałów o innej tematyce, ale mam nadzieję, że ciekawej również dla Ciebie. Dziękuję za uwagę.